Znac kaszëbsczi jãzëk to je jedno, ale wiedzec, czim sã różni pluto òd kòbë i cëż to je glaskùla, to je jinszô liga. Specjalisticznô słowizna rëbôków òpisywającô sprzãt i zjawiszcza na mòrzu je w wëdónym przez Mùzeùm Pùcczi Zemi rëbacczim słowôrzkù, ùdëtkòwionym ze strzódków bùdżetu państwa i Institutu Jãzëkòwi Różnorodnoscë. Ten słowôrz mô téż swòjich bòhaterów, Leòkadiã i Jana, wëżłobionëch przez Léòna Gòla, jaczich to szło pòznac ju w ksążce z dwa tysiące dwùdziestégò trzecégò rokù, a kòl nas w Kaszëbë i Swiat gôdô ò ni Roman Drzéżdżón.
Mómë wëżinczi Léòna Gòlë, rozmajitëch rëbôków w rozmajitëch kònfiguracjach, kòle robòtë. Je tu milosc Leòkadie i Jana. I òni òpòwiôdają ò swòjim żëcym, jaczé to rëbacczé żëcé sto lat temù bëło, nié? I mómë kòmiks, baro czãsto te słówka sã pòwtôrzają, żebë to ùtrwalëc w głowie. Na kùńcu jesz dolmaczenié téż mùszi bëc na pòlsczi. No i baro fejnô rzecz, takô nié blós do nôùczi, nié blós do edukacje, ale téż dlô letników baro cekawé, interesującé. No i terô...
Je w tim téż ùczba jãzëka.
Tak, tak, tak je, tak je. I zachòwanié tëch słówków przede wszëtczim. I terô, jidącë tim szlachã, më wëmëslëlë drëdżi projekt, drëdżi dzél tegò. Pòwstôł taczi program Różnorodność językowa w Pòlsce. No i më aplikòwelë do tegò i dostelë dëtczi. Dostelë dëtczi i robimë drëdżi dzél. I Leòkadiô i Jón bãdą òpòwiôdelë terôzka ò narzãdłach rëbacczich, ò sprzãtach rëbacczich. Tam sã pòjawią jaczés klëszczi, pòjawią sã wiodra, wiodra, nié wiodra, jadra, <laughs> ò tak, sécë, bôtë, rimë i tak dali, i tak dali. Tegò bãdze cziledzesąt, no, w òbrôzkach cziledzesąt słówków. A òglowò tak rechùjemë, że tak dwasta piãćdzesąt, trzësta słówków òkróm tegò bãdze tëch rëbacczich, nordowëch.
Ùproszczoną wersjã do lëdzy ze specjalnyma brëkòwnotama mòżemë pòbrac ju ze stronë muzeum puck kropka p l, a wersjã pùszczoną smarą dostnie kòżdô biblioteka Pùcczi Zemi. Ni mòże ji zafelac na twòji pòlëce, jeżlë chcesz pòznac bòkadosc i różnorodnosc najégò jãzëka.